Siemanko, z tej strony KM7. Tak, event Halloween trwa już od ponad tygodnia, a ja jak zwykle wrzucam filmik z opóźnieniem i to tym razem dość sporym. Miałem jednak materiały, dlatego warto je jeszcze wykorzystać. Może jednak znajdzie się ktoś, kto pierwszy raz usłyszy o evencie. Jeszcze macie czas. Na początku, zanim przejdziemy do kolejnego nudnego filmiku, chciałbym pozdrowić tym razem Jurat69 oraz FivePack. Pod ostatnim filmem przybył mi prawdziwy fan, który w jakiś sposób próbował mnie zniechęcić do dalszego nagrywania filmików. Oczywiście niosę złą nowinę, będę nagrywał dalej. Czas jednak na podziękowania. Prawdopodobnie za chwilę zostanie przekroczona liczba 300 subskrypcji. Bardzo Wam dziękuję, że mimo często źle dobranej muzyki, lagów w trakcie nagrywania, słabego intro i nudnego głosu, liczba widzów wciąż rośnie. Dziękuję jeszcze raz. Zapraszam do oglądania. Na wstępie krótka informacja o nowej gildii, która przejmie władzę na serwerze wetar. Jest to gildia KM Master. Oferujemy pomoc graczom. Masz problem? Ktoś cię hejtuje? Ktoś cię nęka w grze? Jakiś cyberstalking? Możesz się do nas zgłosić. Na pewno pomożemy. Co do obsady gildii, to planuję zwerbować jakąś szamankę leczenie z innego serwera, może jeszcze ninja Lalet albo Salitra. A nie, to chyba jedno i to samo. Czas pokaże. Pamiętajcie, jeśli będzie taka konieczność, to możemy nawet zamknąć ten serwer. Koniec wygłupów, przejdźmy do najważniejszego. A najważniejsze w tej grze spotkać można przeważnie w item shopie. No bo event Halloween to także event w item shopie. W tym roku muszę przyznać, że wyjątkowy. Z racji tego, że pozwoliłem sobie na zakup tylko kilku rzeczy, to pomocą jako taki model służył mi Chotek. W item shopie, jak i w grze, kupując od innych graczy, można nabyć w tym roku kostiumy, maski oraz, uwaga, nowość, wizerunek broni. Do każdej z tych rzeczy można włożyć maksymalnie 3 bonusy.
Ponadto w ofercie Halloween jest nietoperz, który daje beżeta oraz podejmuje przedmioty z ziemi. No nie zawsze podejmuje. W item shopie jest również lizak, ten dla klas fizycznych, jak i magicznych. W grze można zdobyć również wizerunek broni na jeden dzień, ale już bez możliwości dodawania bonusów. Cały event polega przede wszystkim na zdobywaniu dyniowych lampionów. Najlepiej z tego co słyszałem, jak i sprawdziłem, dropią one na lemurach oraz w katakumbach. Żeby mieć szansę otrzymać nagrodę po zakończeniu danej rundy, o rundach opowiem zaraz, to musimy zdobyć minimum 100 sztuk lampionów. Lampionami nie można handlować, nie można ich magazynować, można w sumie zostawić je na ziemi i w taki sposób dropić na inne postacie. Jeżeli chodzi o rundy, każdy serwer ma do uzbierania odpowiednią ilość lampionów. Na polskim Metinie jako pierwszy był chyba Wetar. Domyślam się, że ilość wymaganych lampionów jest zależna od ilości osób grających na serwerze. Wetar i Andros mieli najmniej do zdobycia w pierwszej rundzie. W drugiej rundzie na Wetarze też liczba jest mała w porównaniu z innymi serwerami. Tutaj o jednej porze sprawdziłem kilka serwerów, jak tam szło im oddawanie lampionów.
Dzisiaj na jutro pewnie czekam bez strachu. Witam mnie świt, witam go na luzaku. Radości, łzy i smutku pół na pół. Cały czas w życiu stawiam czoła bez strachu.
Mała, nie potrafię nadziwić się pięknu twego ciała. Kiedy wszędzie cisza, w tobie i tak siedzi
Nagrodą za oddanie minimum 100 lampionów jest torba, z której można zdobyć m.in. białą perłę, zaczarowanie albo wzmocnienie przedmiotu. Oczywiście miałem pecha. Dla najlepszych piątek z każdego serwera jest inna nagroda, której zawartość może kryć w sobie na przykład lizaki.
Masz niezmierzone pokłady energii, masz głos niebios, aż lodowce się palą, ale umiesz zadać cios samo dźwięku falą. Trzymam za rękę, piękno, piękno, oddałem tobie serce, ja wiem to, wiem to. Do porywistych wariacji pierwszą partnerką, ja jestem tygrysem, ja jestem tygrysem, ty drapieżną panterką.
W grze zmieniony został wygląd metinów na takie przypominające trochę dynie. Z metina jest szansa na wypadnięcie specjalnych potworów, z których dropią księgi młodego zwierza, te potrzebne do ewolucji zwierzaka jako pierwsze, a także magiczne nasiona.
O, przepraszam, dyniowe nasiona. Metiny mają różne potwory. Z początkowych metinów do metina bodajże bitwy wyskakuje Billy. Z metinów cierpienia, czerni oraz ciemności wyskakuje bohater powieści Lśnienie Jack Torrance. Następnie do metina twardości respi się Chucky. Metin diabła, upadku, śmierci to kolejny inny specjalny potwór. W kolejnych metinach jest ukryty Jason. Od metina na poziom 80 mamy kolejnego innego potwora. Na metinach z najwyższymi poziomami wypada nam Freddy oraz skórzana twarz. Największy zamęt sieje chyba właśnie ta skórzana twarz. Wystarczy zobaczyć na zaklęty las. Na wetarze to i tak chyba nie wygląda tak źle.
Ona się naprawdę pięknie wygina, gina, wygina. Senorita pretty girl, w tobie ogromna siła. Ona się naprawdę pięknie porusza, porusza, porusza. Wariuje mój organizm, wariuje moja dusza. Ona się naprawdę pięknie wygina, gina, wygina. Senorita pretty girl, w tobie ogromna siła. Ona się naprawdę pięknie porusza, porusza, porusza. Wariuje mój organizm, wariuje moja dusza. Potrafisz świrować tu bez snu przez 7 dni, baby. Masz niezmierzone pokłady energii. Masz głos niebios, aż lodowce się palą. Ale umiesz zadać cios samo dźwięku falą. Mała, nie potrafię nadziwić się pięknu twego ciała. Kiedy wszędzie cisza, w tobie i tak siedzi hałas. Słyszałem twój uroczy śpiew, nawet gdy spałaś. Jedziemy! Hej, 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 hej. Hej, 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 hej. Hej, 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 hej. Bam, bam, bam. Potrafisz świrować tu bez snu przez 7 dni, baby. Masz niezmierzone pokłady energii. Masz głos niebios, aż lodowce się palą. Ale umiesz zadać cios samo dźwięku falą. Trzymam za rękę piękno, piękno. Oddałem tobie serce, ja wiem to, wiem to. Do porywistych wariacji pierwszą partnerką. Ja jestem tygrysem, ja jestem tygrysem, ty drapieżną panterką. Twoje ostre zęby szarpią moją koszulę na strzępy, koleżanko. Dobry każdy krok, a który badam to tango. Ty w sobie masz energię, ja też to mam to. Cała zebrana brygada gości zazdrości obracania się wokół takiej jak ty piękności. Dobra wibracja nigdy nie zabija, popatrz, kiedy mówię tobie to kobieto, że cię bardzo kocham. Mała, nie potrafię nadziwić się pięknu twego ciała. Kiedy wszędzie cisza, w tobie i tak siedzi hałas. Słyszałem twój uroczy śpiew, nawet gdy spałaś. Mała, nie potrafię nadziwić się pięknu twego ciała. Kiedy wszędzie cisza, w tobie i tak siedzi hałas. Słyszałem twój uroczy śpiew, nawet gdy spałaś. Bam, bam, bam. Hej, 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 Ej, hej, ej, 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 hej, ej, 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 bam, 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 bam. Ona się naprawdę pięknie wygina, gina, wygina. Senorita pretty girl, w tobie ogromna siła. Ona się naprawdę pięknie porusza, porusza, porusza. Wariuje mój organizm, wariuje moja dusza. Ona się naprawdę pięknie wygina, gina, wygina. Senorita pretty girl, w tobie ogromna siła.
Na dzisiaj tyle.
Ona się naprawdę pięknie porusza, porusza, porusza.
Wątpię, żebym powiedział coś, czego ktoś jeszcze nie wiedział.
Wariuje mój organizm, wariuje moja dusza.
No już wkrótce coś z pojedynkowania się, teraz chyba czas na ninja.
Potrafisz wirować tu bez nóg przez 7 dni, baby.
Na koniec jeszcze, czy ktoś używa tutaj nielegalnego oprogramowania?
Masz niezmierzone pokłady energii. Masz głos niebiosa, lodowce się palą, ale umiesz zadać cios samo dźwięku falą.
Zwróćcie uwagę na sam początek tego materiału, tylko tyle udało mi się nagrać. Ciężko stwierdzić, dzięki za dzisiaj.